Teraz gramy w Dress to Impress.
Podwójne kolejne nagrywanie.
<laughs> Julka ma rację. I podwójne nagrywanie, potrójne nagrywanie, bo przed chwilą usunęłam.
No.
O, zapomniałam się ocenić. Nie wiem, i tak brzydka była trochę. I zaraz zobacz.
Co się tam mówi?
To przepraszam. Zaraz, o, to ładnie.
To ja.
To nie ty, bo ty byłaś ze mną w duo. Ja daję 5.
Ja daję dwie.
Jedną.
Dwie. Trzy. W ostatniej chwili dam jej.
Dobra, za chwilę kończymy. Piu!
Jestem.
Bom! No gdzie my jesteś?
Piąty?
Piąte? Naprawdę piąte? No taka oliwka, Julka, mówię.
Cześć, Oliwka.
<laughs> Julka, widzicie? Ej, zapomniałam butów. A nie, jednak mam buty.
Ja mam. Cześć, Oliwka.
Hej, hej Nika.